Fascynujące! Jakie bogactwo stylistyczne!
Spektakularne.
<laughs> Spokojnie, to tylko gęsta mgła.
Nie bądź dzieckiem.
Potrzebuję super mega słodkiej postaci na rano.
Słodka postać. Ciach, ciach.
Musimy odciąć się od przeszłości. Ciach, ciach.
Ciach, ciach.
Trzymać się.
Ta mgła zabrała mi rodziców.
To jakiś olbrzym. On widzi tylko ten mały skrawek papieru.
Zróbcie coś!
Świat się cały rozpadnie, bo autor jest tu, a nie tam.
Dlatego sami powinniśmy napisać dalszy ciąg.
Ruszamy, smoku. Dawaj.
Nie jestem smokiem. Czy mógłbyś mi proszę narysować moich rodziców?
Ale chwila, moment.
Ołówek przebił kartkę.
Trzeba chronić autora za wszelką cenę.
Uwaga! Już za chwilę przed waszymi oczami fantastyczny pokaz pod tytułem
Smok Diplodok. Światy należą do nas!
Znowu jakaś śpiewanina. To ja przepraszam.